Mam poczucie, że wiele osób teraz myśli, nie no, bez korków to jak żyć.
W dzisiejszej sytuacji, bo nie zmienimy systemu edukacji, nie zmienimy tego, w jaki sposób działamy, może kiedyś się zmieni.
Uczeń jest po prostu produktem dwóch wcześniejszych składowych, czyli nauczycieli i systemu.
Dzisiaj nie dopuszczamy nawet myśli takiej myśli, że ktoś może nie zdać z roku na rok.
Ta różnica wieku powinna być powyżej 15 lat, powinna być kompensowana poprzez doszkalanie nauczyciela, poprzez młodszych nauczycieli.
Efektem ubocznym naszego takiego dążenia, że nie może być moje dziecko w niczym gorsze. Pewną alternatywą dla korepetycji jest to, żeby dziecko najpierw nauczyć, jak się uczyć.
Z reguły, kiedy się szkolimy, to chcemy się szkolić od kogoś, kto ma doświadczenie.
Jaki jest cel nauki? Jeżeli celem nauki jest porządna praca, wykształcenie i tak dalej, to po co to dziecko ma się uczyć? Ono patrzy może na rodziców, patrzy na nas i mówi, po co ja mam to robić?
To jest raczej nasza ambicja i nasz kłopot rodziców dorosłych, że my boimy się, że nasze dziecko nie będzie na tym poziomie, na którym byśmy chcieli, żeby było.
Nie będzie tak, że będą wszyscy matematykami albo wszyscy będą pisali wiersze.